Rok mamy jubileuszowy, tak zwany 55 lat teatrowi będzie, czyli działalności naszego teatru. No i też zawsze pamiętamy o swojej pani Janinie Strużanowskiej, która założyła ten teatr, kierowniczka, której też w tym roku spełni się 110 lat. Jak zawsze mamy festiwal w listopadzie, gdzie przyjedzie wiele teatrów, które są zaprzyjaźnione już dawno na naszych festiwalach i mamy zamiar właśnie festiwal połączyć ze swoim jubileuszem, czyli obchodami działalności teatralnej. Jeżeli chodzi o nowe któreś spektakle, więc mamy jak zawsze najmłodszego widza, który oczekuje na bajki. I to będzie na pewno nowa bajka w grudniu. We wrześniu zaczniemy znowuż od nowa. Powtarzamy też stary repertuar, który odbędzie się 13 września, to Osiecka. 17 września w Trokach odbędzie się Zapiski oficera Armii Czerwonej i 21 września w Trokach też zapraszamy właśnie widza tamtego rejonu najmłodszego na bajkę Koziołek Matołek. W październiku mamy zamiary wyjazdu do Polski, do Warszawy z takim zupełnie innym repertuarem, repertuarem o Wilnie. To będą piosenki bardziej ordonówne i takie w stylu retro. Od dawna myślimy o jednym ze spektakli, które to w latach 80. było wystawione. Może na razie nie powiem jakie, ale na pewno odnowimy też jeden spektakl, który akurat stara kadra moja przypomniała to i postanowiła, że warto, ponieważ temat nigdy się nie skończy tego spektaklu, czyli jest zawsze aktualny. Mamy takich przyjaciół jak Lwów, który w tym roku wystąpił na festiwalu też z programem jubileuszowym swoim, bo niedawno mieli jubileusz. Żytomierz. Te teatry to już są, powiedzmy, bez których nie możemy, no bo obcujemy, powiedzmy, mailowo, obcujemy telefonicznie, ale zawsze wiemy, co się dzieje u nich, co się dzieje u nas, no i jak zawsze pragną, chcą przyjechać do nas do Wilna. I wiadomo, że też za oceanu będzie to pani Maria Nowatarska z panią Agatą, z przedstawieniem o Ordonównie, która każdy rok do nas przyjeżdża i ma właśnie taki bardzo dobry repertuar, bo Wilno czeka, a to takie trochę historyczne, ponieważ to takich znanych Polakach, Polkach i tak dalej, bo było Marii Skłodowskiej-Curie, było o Poli Negri, tym razem będzie Ordonówna na scenie właśnie Pohulanki. Mówiąc o problemach w teatrze, to faktycznie Kiedyś byłam na takim forum polonijnym, gdzie ludzie mówili o swoich problemach. Tam podobno bardzo dużo jest, bo nie ma widza, nie ma aktora, nie ma sali, ale teatr jest. Ja takich problemów nie ma, bo mam salę, mam widza, mam aktorów, mam ludzi, z którymi pracuję na co dzień, ludzie, którzy lubią pracować, którzy swój czas wolny poświęcają temu. I jedyny może problem to, nie lubię skarżyć się, ale to jest problem finansowy. Dużo by więcej można by było zdziałać, bardziej można na większym poziomie wszystkie sztuki robić, gdyby trochę więcej było tych finansów. No a niestety nie zawsze, powiedzmy, otrzymujemy od państwa swego litewskiego tyle, ile by nam się troszeczkę należało przede wszystkim. Mam wiele dobrych ludzi, zawodowców i amatorów, którzy przychodzą po 30 lat już są w teatrze i można by było o wiele więcej tego zrobić. Bardziej, ja mówię, dekoracje piękniejsze, różnorodne muzyczne opracowanie i tak dalej, gdyby tych nie było brak finansów. Więc ja mówię, że problem jest jedyny, ale ten problem chyba nie tylko jest u mnie, a na pewno większość przede wszystkim zespołów borykają się z tymi problemami. A marzenia? Marzeniem jest, mam jedno marzenie, takie dawne, żeby jednak na bazie mego teatru byłby ten teatr zawodowy, ponieważ są siły, są ludzie z dyplomami, czyli zawodowi, i muzycy, i reżyserzy, i aktorzy. Wszystko to mamy, tylko potrzebna znowuż, wracając, baza. Chętnie bierzemy udział, nie tylko, powiedzmy, robimy sami festiwale, bo ten festiwal jest taki, powiedzmy, w Europie jedyny, jeżeli nie na świecie, polonijny mam na myśli, gdzie przyjeżdżają teatry polonijne i mają szansę siebie poznać, zagrać i tak dalej. Nam też chętka dobra by była pojechać na festiwale, chętnie byśmy pojechali. Ale jest ten problem znowu, że teraz w Polsce, które odbywają się festiwale, są bardzo drogie, ponieważ tam się wkłada pieniądze. No, my nie otrzymujemy gaż, żeby w to wkładać, więc czasami rezygnujemy. A na wszystkie konkursy, na wszystkie festiwale, jakby nas zaproszono, zawsze chętnie wzięlibyśmy udział i jesteśmy otwarci na to. Wystąpi nam 15 sierpnia, będzie to Bartek Urbanowicz, który co prawda, on nie jest aż tak nowy, bo już zagrał, mając swoich 6 lat, w bajce Król Maciuś, Felusia, a po latach mnie akurat sobie przypomniałam, że on jeszcze potrafi śpiewać i akurat teraz już myślę, że to nie będzie nowy, bo Jak będziemy brać udział, nową bajkę, więc na pewno weźmie udział. No i to dziecko, myślę, że na długo nam zostanie, bo widzę jego chęci do pracy i zresztą jest zdolny. Dawno patrzyłam na takiego jak Łukasz Kamiński, który dawno, dawno tańczy w Wilii, ale ja się przyglądałam i bardzo mi się podobał, ale nie wiedziałam, czy zostanie w Wilnie, czy wyjedzie do Polski, więc tak mocno nie ruszałam, ale wiem, że na pewno też będzie pracował z nami, a jest też bardzo zdolny, zdolna osoba aktorsko, więc powiedział dla mnie, że też będzie z nami grał, a już Wysiecki próbował. Nam zależy, żeby nasz widz przychodził do teatru jako do prawdziwego teatru, z którego wyszedłby i miałby korzyść z tego, mógłby się zastanowić, pomyśleć, popłakać czy pośmiać się i tak dalej. Czyli żeby po prostu teatr był prawdziwym teatrem.